Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o fizyce kwantowej, komputerach kwantowych, tegorocznej Nagrodzie Nobla z fizyki oraz o wzrostach spółek giełdowych zajmujących się technologiami kwantowymi. Tegoroczna Nagroda Nobla z fizyki została przyznana czterem badaczom za odkrycie makroskopowego tunelowania kwantowo-mechanicznego i kwantyzacji energii w obwodzie elektrycznym. Były to prace, które przyczyniły się do rozwoju nadprzewodzących kubitów, czyli kwantowych bitów, a więc fundamentalnej technologii stojącej za komputerami kwantowymi. Technologie kwantowe wygrywają nie tylko nagrody Nobla, ale również na giełdzie. Wartość ETF-u spółek zajmujących się komputerami kwantowymi oraz kryptografią kwantową w ciągu ostatnich 2 lat urosła trzykrotnie. Z kolei notowania poszczególnych spółek zajmujących się technologiami kwantowymi, takich jak np. Rigetti Computing, D-Wave Quantum czy Quantum Computing, w ciągu zaledwie ostatniego roku urosły o kilka tysięcy procent. Czym są komputery kwantowe i czym różnią się od komputerów klasycznych? Podstawową jednostką informacji w komputerach klasycznych jest bit, który przyjmuje wartości 0 albo 1, mówiącą o tym, czy przez tranzystor przechodzi prąd, czy nie. Mówiąc bardziej ogólnie, fizyka klasyczna opisuje, czy dana cząstka lub nie znajduje się w danym miejscu w czasie i przestrzeni. Z kolei w fizyce kwantowej cząstki mogą istnieć w wielu miejscach i stanach jednocześnie, tzw. superpozycji kwantowej, dopóki nie zostaną zaobserwowane. Kubit, czyli kwantowy bit, znajduje się w kwantowej superpozycji stanów 0 i 1, opisywanym funkcją falową, która mówi o tym, z jakim prawdopodobieństwem możemy zaobserwować go w konkretnym stanie. Kolejna cecha to nielokalność fizyki kwantowej. W fizyce klasycznej, gdy dwa obiekty na siebie oddziałują, np. poprzez grawitację czy siłę elektromagnetyczną, to siła tego oddziaływania maleje wraz z odległością. Z kolei w fizyce kwantowej istnieje zjawisko splątania kwantowego. Splątanie kwantowe to zjawisko, w którym dwie lub więcej cząstek można połączyć w taki sposób, że wynik pomiaru jednej z nich natychmiast określa wynik pomiaru pozostałych, niezależnie od dzielącej ich odległości, nawet gdyby leżały na różnych końcach galaktyki. Oznacza to, że tworzą wtedy one wspólną superpozycję kwantową. Procesor kwantowy jest właśnie układem splątanych ze sobą kubitów. Zjawisko superpozycji oraz splątania kwantowego pozwala komputerowi kwantowemu przetwarzać wiele informacji jednocześnie w sposób równoległy, zamiast przetwarzania sekwencyjnego, czyli jedno po drugim, jak to ma miejsce w klasycznych komputerach, co w pewnych szczególnych rodzajach zadań byłoby w stanie niesamowicie zwiększyć prędkość obliczeń o całe rzędy wielkości. Komputery kwantowe miałyby szczególne zastosowania w kryptografii i cyberbezpieczeństwie. Kryptografia kwantowa jest w stanie szyfrować wiadomości i komunikację w sposób niemożliwy do złamania. Komputery kwantowe potencjalnie byłyby również w stanie znacznie przyspieszyć metody trenowania algorytmów sztucznej inteligencji i rozwój tej dziedziny.
Zainteresowanym polecam poczytać o kwantowym uczeniu maszynowym. Komputery kwantowe potrafią szybko i efektywnie rozwiązywać również różnego rodzaju problemy optymalizacyjne, które pojawiają się np. w logistyce czy transporcie. Komputery kwantowe mają również zastosowania w modelowaniu procesów fizycznych, analizie materiałów czy w modelowaniu molekularnym. Są w stanie tworzyć symulacje chemiczne przyspieszające odkrywanie nowych leków. Znajdują również zastosowania w inżynierii finansowej przy optymalizacji portfeli inwestycyjnych czy modelowaniu ryzyka rynkowego. Jeden z najwybitniejszych żyjących obecnie fizyków i matematyków, laureat Nagrody Nobla z fizyki Roger Penrose, twierdzi wręcz, że ludzki mózg jest swoistym rodzajem biologicznego komputera kwantowego i że zjawiska kwantowe stoją za fenomenem świadomości. Doszukuje się on ich w ukrytych w neuronach mikrotubulach, o czym wraz z anestezjologiem Hameroffem napisali książkę Nowy umysł cesarza. Hipoteza Penrose'a i Hameroffa jest raczej odrzucana w społeczności neurologów, którzy uważają, że mózg jest zbyt gęsty i ciepły, aby mógł być w stanie utrzymać stan koherencji kwantowych, aczkolwiek znamy już udokumentowane przypadki zjawisk kwantowych zachodzących w procesach biologicznych, np. podczas fotosyntezy, oddychania, w genetyce, a także przy wyczuwaniu przez ptaki pola magnetycznego Ziemi. Warto przypomnieć, że ludzki mózg, jak i ogólnie układy biologiczne posiadają niezwykle zoptymalizowane parametry dotyczące przetwarzania informacji. Dla przykładu, ludzki mózg ma szacunkową pojemność 2,5 petabajta danych, a jest zasilany jedynie 20 watami energii, czyli tyle ile żarówka. Dla porównania, serwer komputerów o podobnej pojemności informacyjnej potrzebuje zasilania gigawatów mocy, czyli mniej więcej tyle, ile mała elektrownia jądrowa. Inny przykład, 1 gram DNA jest w stanie przechowywać 500 terabajtów danych, a naukowcy już potrafią zapisywać w DNA dane, np. obrazki albo gify. Niektórzy wręcz twierdzą, że przyszłe komputery będą komputerami biologicznymi, a więc stworzonymi z chemii organicznej. Jeżeli ktoś chce poczytać o technologiach i komputerach kwantowych, niezmiernie polecam książkę Michio Kaku Kwantowa dominacja. A jeśli ktoś chciałby poczytać książkę o zjawiskach kwantowych zachodzących w organizmach biologicznych, polecam książkę o tytule Życie na krawędzi – era kwantowej biologii. To wszystko, co chciałem Wam na dziś przekazać. Jeżeli materiał Wam się podobał, uważacie, że był wartościowy i chcecie takich więcej, to polajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten film na swoich social mediach. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.